Pani Agnieszka gromadziła latami kapelusze, wykroje, grzybyki, puderniczki, flakony perfum, rękawiczki i wiele innych rzeczy z duszą.
Część jest oczywiście w moich zbiorach, bo są to pamiątki rodzinne, szeroko bardzo rodzinne, czyli niekoniecznie z tych najbliższych, ale też z dalszej rodziny. Również to są przedmioty, które zostały mi powierzone, ponieważ no, opiekuję się jakby tymi przedmiotami na zasadzie, jeśli ktoś miał pamiętnik z 1932 roku i chciałby go gdzieś oddać, bo no jakby jest, no nie czuje może sentymentu do końca, ale też jest może jakimś kłopotem czasami po prostu przechowywanie pewnych przedmiotów. Więc ja te przedmioty jakby tak przytulam do siebie, bo mam takie jakby mediumiczne podejście do nich, bo uważam, że jeśli biorę jakiś przedmiot do ręki, bardzo stary, no jest kawałek duszy tego człowieka w nim na pewno. To tak jak pisała o tym Olga Tokarczuk, ale jest to w filozofii żydowskiej, to tikum, czyli jakby w rzeczach jest jakiś duch człowieka i ja tak uważam, niezależnie od tej filozofii żydowskiej, to ja tak uważam, że jest to jakiś duch. Jeśli mam rękawiczki mojej babci z lat 40. I mogę ich dotknąć, jest to po prostu jakaś niesamowita ciągłość. Taką przyjemność też sprawiają mi przedmioty, które na przykład kupuję, ale jakby na podobną zasadą to rządzi.
Oprócz pamiątek rodzinnych plastyczka i florystka udostępniła swoje zdobycze kolekcjonerskie. Jest tam świetnie zachowany pakiet Rewii Mód z kwietnia 1939 roku.
Takim znaleziskiem dość niesamowitym, którego starałam się wyśledzić jakby dalsze losy, może jeszcze się to kiedyś uda, bo na razie nie. Jest to wydawnictwo, pierwsze wydanie, pierwszy numer z maja 1939 roku. Katalog Rewia Mód wydany w Bielsku przez Dawida Gutera, który miał tam po prostu sklep z katalogami zagranicznymi, że tak powiem. A to jest, jakby piszę tutaj w przewodnim słowie, że jest to pierwszy polski, że jest taka potrzeba, żeby powstała taka rzecz, taki katalog. On jest w stanie idealnym z blankietem zamówienia, z blankietem do wpłaty i na pojedynczych kartach są Modele sukien, płaszczy i tak dalej. Dawid Guter był komiwojażerem, był handlowcem, tak jak powiedziałam, miał sklep w Bielsku z katalogami mód i on po prostu, <laughs> jak wyśledziłam, był szefem Rady Żydowskiej w getcie krakowskim. Potem uczestniczył w likwidacji tego getta. No niestety zginął również z całą swoją rodziną w Płaszowie, ale no, ten katalog jeszcze z jego ręcznym podpisem właśnie na tym słowie wstępnym i myślę, że jedyny numer, który wyszedł, bo chyba już później może wojna nie dała raczej takiej szansy. Więc myślę, że to jest jakiegoś rodzaju skarb.
Kapelusze o oryginalnym kroju z lat 40. to kolejne wyjątkowe okazy w pawilonie wystawienniczym.
Czarny, czerwony i zielony kapelusz to są kapelusze zrobione przeze mnie na przedwojennych formach, które też są tutaj w załączeniu. Można zobaczyć, jak takie formy wyglądały. To są kapelusze filcowe, czyli po prostu wełniane. Zainspirowałam się właśnie wzorami z katalogów, które mam, więc forma jest z tamtych lat. Dekoracja, można powiedzieć, że jest inspirowana, no bo nie jest odtworzona w 100%, nie jest odtworzony jakiś przedwojenny model. Natomiast jakby forma i charakter oddają, myślę, atmosferę tamtych lat. Ten czarno-biały, właściwie można by powiedzieć, że dedykowany Zuzannie Ginczance, bo to były jej kolory, ona się ubierała na biało-czarno, więc tak mnie poetka zainspirowała. A na niższej półce, no to już mamy kapelusze, które udało mi się kupić we Francji, czyli z lat 40. I tutaj jako ciekawostka jest też pusty stojak na kapelusze. Ten drewniany to jest stojak z lat 20. i specjalnie zostawiłam go odkrytego, żeby było widać, no jak piękną on ma formę. Rękawiczki moich babć, babci Helenki i babci Janeczki, też przedwojenne, przetrwały w domu. Pielęgnuję je i nacieram różnymi mazidłami, żeby nie wyschły i nie straciły Swojej elastyczności. No i niżej letni kapelusz, też wykonany przeze mnie, inspirowany dokładnie modą z lat 40. Typowo letni kapelusz, jemu towarzyszą dwie torebki. Jedna jest robiona z plotami makramowymi. Makrama jest bardzo, bardzo stara, więc w latach 30. i 40. też była używana, no chociażby do wyplotu toreb. I tutaj taki przykład mamy, że makrama to nie współcześnie, ale też dawno, dawno temu. Zapraszam do końca lutego w pawilonie wystawienniczym na Placu Wolności. Jeszcze można obejrzeć moją wystawę i mam nadzieję troszeczkę przenieść się w czasie, zobaczyć przedmioty przede wszystkim rzemieślnicze, bo kiedyś było mniej masowej produkcji, a dużo więcej rzemiosła, więc te przedmioty też artystycznie wyglądają troszkę inaczej niż chociażby zwykłe nożyczki dziś. Zapraszam.